Nie, posuń się troszkę w prawo.
Ja tą panią zaprosiłam, bo ta pani jest takiej gazety jak Tygodnik Krapkowicki. Chcecie się widzieć w gazecie?
Już dzisiaj niech ją drukują!
Ja w związku z tym, że mamy specjalnego gościa, ja poproszę, aby specjalny gość usiadł, bo za chwilę, dzieci kochane, wchodzimy w kolejną, tak, krainę. Wróżka przeczyta tytuł bajki, a bajka nosi tytuł O zajączku mądralku i przyjacielu Jerzyku. Czy już uszka są otwarte?
O mnie, o mnie. O mnie! O mnie!
Słyszałem, że lisica poluje w okolicy. Pamiętaj, nikomu nie otwieraj. Dobrze, dobrze, będę pamiętał. I jeż poszedł do pracy.
Ratuj zajączka biednego! Ratuj zajączka biednego!
Usłyszał jeż wołanie. Ile sił w nogach popędził przez las, dogonił lisicę i uratował zajączka.
I pilnować domu mam, wtedy drzwi na klucz zamykam i nikomu nie odmykam.
Ja myślę. Brawo! Czy bajeczka się podobała? Tak! Czy można obcemu otwierać drzwi?
Trzy małe świnki. Dawno, dawno temu były sobie trzy świnki. Ciekawska, wesoła i psotna. Były sobie świnki.
Świnki trzy, świnki trzy, świnki trzy, były sobie świnki trzy, świnki trzy to my.
Dnia zabrały się do pracy. Wkrótce powstał nowy murowany domek. A wilk co prawda wrócił w te okolice, ale kiedy spostrzegł solidny dom z cegły, przypomniał sobie, jak okropnie boli poparzony ogień i już nigdy, nigdy nie próbował napadać na świnki. Teraz świnki były naprawdę bezpieczne.